Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Jak możecie już wiedzieć po miniaturce i opisie, jedziemy dzisiaj po nowy samochód. Ale od początku, w jakim celu go kupujemy? Ano w celu takim, żeby nagrać naprawdę fajny odcinek. Samochód ma już swoje lata, ma już swoje mankamenty. Znaczy ten samochód, po który jedziemy. Jest do kupienia w naprawdę fajnej kasie. Odcinek będzie polegał na tym, że kupujemy ten samochód, naprawiamy jego mankamenty, wystawiamy i sprzedajemy i na końcu zobaczymy, ile z niego zarobimy. A jest to naprawdę dość ciekawy samochód, <laughs> ale w sumie zobaczcie sami, jak dojedziemy na miejsce. Jedziemy Leonem i Golfem, bo porobimy jeszcze fajne ujęcia. No i zmontowaliśmy ekipę dość niezłych po... Karol. Dzień dobry. Rafał. Dobry. I Pucek, którego znacie z ostatniego odcinka. Jak tam klameczka? Pomalowana? Pokaż, pokaż klameczkę pomalowaną. Kto ci to malował?
No, taki słynny.
Eee, no ładnie.
I got problems, gotta solve them. They keep talking, I don't know them. I don't need that, don't owe them. I just make connection like a modem. I me turn up, I me show them, I me burn up, here, let's go then. Got tunes in the Mac, let me load them. You don't know the answer, it's a no then. I got problems, gotta solve them. They keep talking, I don't know them. I don't need that, I don't owe them. I just make connection like a modem. I me turn up, I me show them, I me burn up, here, let's go then. Got tunes in the Mac, let me load them. You don't know the answer, it's a no then.
No i jesteśmy już po zakupie samochodu. Jak mogliście zauważyć, kupiliśmy Seata Leona Cupra z dwa tysiące trzeciego roku z silnikiem jeden osiem turbo o oznaczeniu B A M. No i teraz wam tak dość króciutko, żeby nie zanudzić, opowiem o tym samochodzie, jaka jest jego przeszłość. Znaczy no całej przeszłości to nie znam, ale troszkę już wiem, bo pogadałem z poprzednim właścicielem. Takim ważnym aspektem tego samochodu jest na pewno to, że poprzedni właściciel miał ten samochód od dwa tysiące ósmego roku, więc no bardzo, bardzo długo. Dzięki temu poprzedni właściciel prawie znał całą historię samochodu, bo jak go kupił, miał zaledwie pięć lat, także całkiem niewiele. Jeśli chodzi o przeszłość wypadkową tego samochodu, nie miał żadnych wypadków, żadnych kolizji. Przelecieliśmy całe auto miernikiem, jest w oryginale. Jedyne, co poprzedni właściciel robił, chodź tutaj bliżej, to wam pokażę, trzy elementy lakierował. Dach, tutaj ktoś robił wpyłkę, ładnie nam widać, nie wiem, czy na kamerze to będzie widać, cała wpyłka już wyszła po czasie. O, tyk, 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 tyk. Kolejną wpyłeczkę, którą robił poprzedni właściciel, mamy tutaj na błotniku i ładnie nam tutaj ona też wyszła. Dlaczego lakierował ten błotnik? Tutaj mu jakieś delikatne parchy wyszły na tym błotniku. Tak samo z drugiej strony, zapraszam. Tej wpyłki niestety nie zobaczycie, ale ja ją idealnie widzę. Tutaj była robiona wpyłka i to chyba już było malowane za granicą, bo ten Seat jest prowadzony z Niemiec. No i jak ktoś lakierował, ja tutaj to idealnie widzę. Tutaj jest pociągnięta po całości cała zlewa. No jest to zeszlifowane, ale i tak to widać, bo ta zlewa była dość ogromna. Tutaj takie sople normalnie wszędzie wiszą. No, każdemu się zdarza, więc nie ma co negować. No, także tutaj była wpyła, na dachu była wpyła, no i na drugim błotniku. A generalnie tak, całe auto jest w oryginale, jest bezwypadkowe, więc to jest na duży, duży plus. Kolejnym plusem tego samochodu jest to, że wszystkie kołki, jakie tutaj mamy, wszystkie śrubki, wszystkie uszczelki, wszystko jest w oryginale. Jest to, no jest to niezdejmowane, nikt tego nigdy nie ruszał. Następnym plusem jest to, że jak ktoś ma samochód już tyle lat, no to musi o niego dbać, żeby po prostu się nie psuł. No i ten właściciel zadbał o niego perfekcyjnie. Silnikowo, zawieszeniowo, mechanicznie nie podlega żadnej dyskusji. Petarda, nic się nie tłucze, nic nie stuka, nic. Silnik zero wycieków. Pokażę Wam pod maską, jak to wygląda. Jak wspominałem wcześniej, jeden osiem turbo Cupra Bamik, dwieście dwadzieścia pięć koni. Jak dobrze pamiętam, to chyba niecałe trzysta niutonometrów. Mamy tutaj wykres tego samochodu, bo właściwie robił go w dwa tysiące ósmym roku, jak go kupił. I wtedy nam wyszło prawie dwieście trzydzieści koni i trzysta chyba dwa niuty. Zresztą teraz widzicie ten wykres na przebitce. Tak się prezentuje silnik. No, nie ma żadnych wycieków. No, tak się prezentuje Seat z wierzchu. Co w nim jest do roboty? Bo może to jest... A, może przed tym, zobaczcie jeszcze w środku, chodźcie. Środek no to standardowy, fotele kubełkowe Cupra R. Tutaj czarny sufit, czarne tutaj słupki, czarne słoneczniki, plastiki. Kierownica niestety jest ta biedniejsza, bo z Cupry oryginalnie są biedniejsze i te trochę bogatsze. Ta jest taka ala Stop Sporta. Jedyne co ją różni, no to, że jest czerwona nić, bo drugie z Cupry są takie, jak teraz nam wlatują właśnie na przebitkę. Z tego co pamiętam, to tutaj jest znaczek Cupry i one są takie troszkę bardziej grubsze. Mamy też tutaj inny lewarek do zmiany biegów niż w zwykłej wersji, czy w Top Sporcie w Leonie. No i y, ze skóry obszyty oryginalnie ręczny, y, ręczny ten, y, ręczny, y, y, hamulec ręczny, no, no, tak się prezentuje środek. I kolejnym fajnym aspektem w tym samochodzie są koła oraz zaciski. Koła mamy tutaj oryginalne osiemnastki z Cupry, to niestety ktoś je przelakierował na biało, nie wiem w jakim celu, bo ten biały tutaj średnio pasuje z tym czerwonym. My je przelakierujemy na czarny połysk, ale nie będziemy ich lakierować standardowym lakierem, bo może komuś białe się akurat podobają. Kupujemy wszystkim znanego, albo nie wszystkim znanego, nie wiem, ja go znam, Plasti Dipa, jest to taka guma w szpreju. Zaciski Brembo, są to te lepsze zaciski, bo tak samo w Cuprach wychodziły zaciski dwanaście, tak? Dobrze mówię, bo nie pamiętam do końca.
Nie, ja też nie pamiętam, ale możliwe, że tak.
Chyba trzysta dwanaście, jak dobrze pamiętam, to była ta gorsza wersja. No i wychodziły też Brembo czterotłoczkowe, także je tutaj mamy, naprawdę super sobie hamują. Dodatkową rzecz, jaką mamy tutaj wsadzoną poza oryginałem, jest to jedyna rzecz, która tutaj jest nieoryginalna w tym samochodzie, ale myślę, że naprawdę na duży, duży plus. Mamy tutaj wsadzony duży, dodatkowy intercooler, czyli chłodnicę powietrza. No i jeszcze bym zapomniał, bardzo drogi interes w tych czasach, oryginalna dokładka Cupry. Ale dobra, jakie mamy plan na ten samochód i co chcemy z nim robić, co chcemy tu naprawić? No bo ma już swoje lata, no i też ma przez to swoje mankamenty. Z rzeczy mechanicznych, no nie mamy tutaj nic do roboty, ale mamy z rzeczy lakierniczych dość sporo do roboty. Musimy polakierować maskę, bo jak widzicie schodzi nam bezbarwny, jest to standard w czerwonych kolorach. Nie wiem, czemu tak się dzieje, jak wiecie, możecie napisać w komentarzach. Mamy do lakierowania też przedni zderzak, ponieważ też nam schodzi bezbarwny. Idziemy tutaj do tyłu, zapraszam. Bezbarwny schodzi nam również tutaj z dachu, to już naprawdę szpetnie wygląda według mnie. Również schodzi nam bezbarwny z klamek, z listewek, ale musimy jeszcze tak, polakierować ten błotnik, bo jak widzicie ma tutaj dziurkę. Myślę, że nie będzie tragedii. Są takie gotowe wstawki, które sobie tutaj wstawimy. Karol to ogarnie. Ogarniesz, nie?
Pewnie.
No i będzie perfekcyjnie. Tutaj też mamy jakąś rudą. Niestety nam wychodzi spod listewki. Zobaczymy, co będzie, jak ściągniemy listewkę, czy jest tam tragedia, czy nie. Jak będzie tragedia, będziemy tutaj musieli wstawić końcówkę progu. Jak nie będzie, wyczyścimy i ładnie to wylakierujemy. Co musimy jeszcze polakierować? Tylny błotnik musimy polakierować, bo tak jak pokazywałem wam wcześniej, ktoś tutaj robił te wpyłki, te wpyłki widać, więc musimy to przelakierować, żeby to po prostu było ładne i że jak ktoś to kupi, żeby nie martwił się, że musi to auto naprawiać, tylko że kupuje i cieszy się jazdą. Także tyle o tym samochodzie. Teraz przenosimy się do garażu i go rozbieramy i zobaczymy, w jakim są stanie progi. No i jesteśmy już w garażu, Leonik też jest w garażu, Rafał przyjechał do pomocy.
Siema, Eniu.
Tak jak mówiłem wcześniej, dzisiaj go rozbieramy. Ja została nam godzina, więc jakoś dużo nie rozbierzemy, ale na pewno ściągniemy zderzak, błotnik i dwie nakładki i zobaczymy, w jakim stanie są progi. Rafał, jak się idzie ściąganie klamek? Co?
Zapiekło.
<laughs> Klamka się zapiekła? Dasz sobie radę. Wiesz, musisz mocno ciągnąć.
No a jak?
Idzie, idzie.
Idzie, idzie, Rafał, dawaj. No, je, e, e, no obiłeś drzwi, nie, no tak nie będzie.
O, o chuj. To pomaluję. No to kupimy spraya, będziemy malować.
To będzie pięćset. Ja pierdolę, co to jest? Co to jest? Ja p... jaka dziura. Tu i tam chyba też. O, hm, piękne progi. Tamten próg nam umarł, a zobaczymy na ten, w jakim jest stanie. Jak myślisz? Coś się sypie.
Coś się sypie.
<laughs> Coś się sypie. Dawaj. No, po...
Chyba lepszy.
Chyba będzie, chyba coś z tego będzie. Tu jest kurde ładny, ci powiem. Tu jest git. Tam?
Tu jest super! Ten mi się podoba.
Jest? Będzie coś z tego? Do jakie pieniądze? No, także z jednej strony musimy wstawić cały próg, no bo jest on brzydki i nie sprzedamy przecież takiego auta. Z drugiej strony próg jest ładny, wstawimy tylko ład. Co się stało? Co?
Przecież Czego piąłem?
O, patrzcie, patrzcie.
Patrz.
Chyba był wymieniany. A jest jakaś kartka? Zobacz na jakąś kartkę.
Oczywiście, że jest.
Gdzie? Tu jest coś. Kiedy?
sto osiemdziesiąt dziewięć.
A teraz mamy sto dziewięćdziesiąt. Świeżynka, czekaj, piąty w czerwcu. No teraz, to oleju nie musimy wymieniać.
No to nie musimy. Czyściutki, ładny, piękny. To jest to!
No i to jest właśnie ten kuler, o którym wam mówiłem. Patrzcie, jaki on jest ogromny. No to tutaj ktoś jeszcze belkę nawet pod niego docinał i to dość sporo. A że akurat teraz ja potrzebuję taki kuler do mojego Leona na czterysta koni, to zrobimy tak, że ja tutaj mam z mojego Leona mniejszy, który niestety mi teraz już nie wyrobi do mojej mocy, a idealnie nada się do tego auta, no bo tutaj jest seryjna mapa dwieście dwadzieścia pięć koni. Nawet jakby ktoś kiedyś chciał sobie robić mapę jakąś na trzysta, trzysta trzydzieści, to spokojnie on wystarczy, bo ja sam go miałem w swoim prywatnym wozie, a tamten wsadzimy sobie do mojego. No i dobra, teraz bierzemy się za maskę, szlifujemy sobie maskę. Karol weźmie się za jedne drzwi, za drugie drzwi, będzie je matował na mokro półtora tysiąca do lakierowania, bo drzwi będziemy cieniować do błotników, żeby po prostu kolor się zgadzał, bo drzwiom w sumie nic nie jest, nie ma rdzy, nie ma nic, a żeby kolorek był ładny, bo z czerwonym trafić strzał jest naprawdę bardzo ciężko. Ten błotnik musimy znaleźć jeszcze nowy. No, wyszła sobie dziura, a dół tego błotnika też jest zgnity. Nie będziemy tego drutować, bo jest to bez sensu. Kupimy drugi błotnik, przelakierujemy, też przecieniujemy i będzie cika lapą. Wtorek, godzina dziewiętnasta trzydzieści. Na dzisiaj kończymy maskę. Mam już gotową do podkładu. Owaliłem sobie papierkiem sto dwadzieścia, wykończyłem dwieście czterdzieści. W międzyczasie Karol tutaj rozebrał mi zderzak do szlifowania do podkładu. Do szlifowania do podkładu. Pościągał ładnie listerki z auta, bo też je musimy polakierować, bo schodzi z nich bezbarwny i przy okazji zmatował drzwi do lakierowania. Na dzisiaj tyle. Wracamy tutaj jutro i działamy dalej. Jutro będę szlifował dach, a Karol będzie matował resztę. Dla mnie to jest w sumie cała noc i cały dzień, bo muszę iść do roboty, ale dla was to jest tylko jedno.
Siemanko, nie ma z nami teraz Mateusza, będzie dopiero on po południu. Za ten czas, żeby nie patrzeć się w sufit, nie siedzieć tu w garażu po prostu bezczynnie, pojechałem sobie już po próg. Wygląda on tak. Próg jak próg, w Leonie go nie ma, więc musimy ten próg oto tutaj wstawić tu. Całą tą rdzę trzeba poczyścić, wyciąć, tamtego ranta trzeba porozwiercać, zabezpieczyć czymś, no i wstawić ten próg, co mamy tutaj na ziemi.
Dzień dobry, pomoc przyjechała. Jak tam?
Dzień dobry, cześć, cześć, cześć.
Eee, no już pięknie wycięte. Co zrobiłeś? Myślałem, że jak przyjadę, to już wstawisz.
Chłopie, już jest skończony Leon. Wszystko jest zrobione.
Skończony? No widzę, widzę, taki inny trochę, kurde. Ja pierdzielę, ale go zjadło. Czemu go tak zjadło?
Nie wiem, nie pytaj się mnie czemu.
Tragedia, dobrze, że chociaż jedna strona jest dobra.
To jest dziwne, nie? Że z lewej strony jest ładny, a z tej strony jest tak zgnity.
No. No tutaj to była tragedia jakaś, nie? Czyli ty sobie będziesz tutaj działał dalej z progiem, a ja lecę dalej z lakierką. Dzisiaj mam w planach przygotować błotnik tamten przedni. Tego jeszcze niestety nie znaleźliśmy, bo ceny są chore totalnie w ogóle. Także ja <clears throat> biorę Mirkę, mój profesjonalny przemysłowy odkurzacz, żeby nam się tu nie kopciło. I przygotowujemy dalej Leonika do podkładu.
Walk up in the spot, they be like, whoa. Walk up in the spot, they be like, whoa.
Bitches said it's up, it's on the floor. He claimed that he faithful, he a hoe. Every time I pop out, they be screaming out like, whoa. Whoa, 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 whoa. These diamonds make me so. Whoa, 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 whoa. I don't want your man, he not my type. He not my type. I'm just tryna fuck you, wanna fight. Wanna fight. Cartier for the shades for the night. Plus it's chilly and my jeans is sitting nice. Got bitches getting drunk off the Clico. Bad bitch sitting with me, my amigo. All my niggas locked in like a Rico. We finna pull up to the drop playing finito. I can't walk up in the spot if they ain't pay. Bitches think it's sweet like lemonade. Bitches thinking they a vibe, you bitches lame. I'ma show you how to play the fucking game. Running through this shit like a track star. These bitches know I'm in the front, they play the back part. Switching lanes in my foreign like it's NASCAR. We be getting to the money, nigga, that part. Walk up in the spot, they be like, whoa. Whoa. Bitches said it's up, it's on the floor. He claimed that he faithful, he a hoe. Every time I pop out, they be screaming out like, whoa. Whoa, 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 whoa. These diamonds make me
No i próg mamy gotowy. <clears throat> No i próg mamy gotowy, wczoraj trochę powalczyliśmy, jestem niewyspany, ale mamy go w podkładzie. Teraz całą resztę niestety nie zrobimy jej tutaj, bo mamy, o, taki kompresor mamy. On by za bardzo nie wydolił, bo ledwo nam tutaj na próg wydolił, ale próg się udało psiknąć. Teraz musimy psiknąć maskę, dach, zderzak, błotnik, a to są już takie duże powierzchnie, także kogo tam niesie do cholery? Sekunda.
A few moments later.
A to są już takie duże powierzchnie, więc musimy mieć do tego duży kompresor. Także właśnie teraz przenosimy się do innego miejsca. No i jesteśmy już na drugiej miejscówce. Tutaj będziemy walić podkład. Yy, czekajcie, czekajcie, bo czegoś mi tu brakuje. Sekunda, sekunda. Mm. No i teraz o wiele lepiej. Auto mamy już obklejone, gotowe do podkładu. Znaczy pierwsze dajemy epoksy, tak samo jak i na próg, a później dopiero podkład. Maska, zderzaczek też mamy przygotowany. No i tutaj mamy dach pięknie przygotowany. W sumie miałem tego nie zdzierać wszystkiego do gołej blachy, ale wyszło jak wyszło. Ktoś będzie miał fajnie polakierowanego Leonika. Tutaj na całe szczęście udało się zrobić tak, że nie musieliśmy wstawki robić. Wyczyściliśmy to, zrobiliśmy to airstopem. Tak samo tutaj z tyłu też wyczyściliśmy, zrobimy teraz to epoksydem, podkładem i będzie sikalafą. No to bierzemy się za kropienie.
Something real, something raw, not accidental, no, I'm sure you're not needed, show you the door. But what's that, what's that, yeah, are you sure? Yeah, that's a rental, yeah, what a bore. Lying, lying, nothing in your core. Buying, buying, yeah, what for? But do what I need to, always sure. Something real, something raw, not accidental, no, I'm sure you're not needed, show you the door. What's that, what's that, yeah, are you sure? Yeah, that's a rental, yeah, what a bore. Lying, lying, nothing in your core. Buying, buying, yeah, what for? But do what I need to, always sure. Boring, never been that. I get paid.
No i wróciliśmy z powrotem na garaż do Karola. Wszystko mamy pięknie tutaj spodkładowane. Maskę, dach, próg, próg, znaczy kawałek progu, zderzak i błotnik. Czekamy jeszcze, aż nam przyjdzie ten błotnik, bo kupiliśmy go używanego. Stan na zdjęciach jest idealny. Zobaczymy, jak przyjdzie na żywo. Dzisiaj bierzemy się za szlifowanie podkładu. Stał tutaj tydzień, więc myślę, że jest to wystarczające. Żeby było szybciej, nie będziemy tutaj nic prostować. No tak jak mówiłem, nie jest to krzywe. Podkładu daliśmy sobie takie rzadziutkie, naprawdę rzadziutkie trzy warstwy, więc nie ma go tutaj dużo. Weźmiemy sobie taką podkładkę. Jest taka to gąbeczka mięciutka i mirka. W jakim celu taka podkładka? <laughs> Zakładamy sobie ją na mirkę. Na to zakładamy papier czterysta. Ściągamy morę z całego podkładu. Później bierzemy osiemset na mokro. Delikatnie wszystko poprawiamy. No i mamy gotowe do lakierowania. Zaoszczędzi nam to naprawdę dużo czasu i szybko to wszystko przygotujemy.
And came faster than it should've. I was Buddy Hield, shooting at a pace soon as I pull up, dropping buckets. Hey, yeah, like it's nothing. Uh, in the kitchen chopping onions. Yeah, tears falling down. Underdog is finally overcoming. Cause I'm, cause I'm dropping buckets. Hey, yeah, like it's nothing. Hey, earn my respect and burn a budget. Hey, tears falling down, underdog is finally overcoming, baby. Yeah, I'm dropping buckets. Drop some cash for me, don't worry about my
No i Cuprę mamy już gotową do lakierowania. Dla Was było to kilka fajnych ujęć. Mam nadzieję, że z fajną muzyczką, bo jeszcze nie wiem, co do tego wybiorę. Zajęło nam to... <clears throat> Zajęło nam to plus minus dwa dni po robocie. Dla Was to było tak, o, pyk. Od razu przematowaliśmy sobie wszystkie elementy, które nie są w podkładzie. Te drzwi i te drzwi miały być nielakierowane, ale bardzo ciekawa historia, że Karol się trochę rozpędził i je rozebrał do lakierowania. Więc jak już rozebrał, to też je przelakierujemy samą bazą i bezbarwnym. Będą przynajmniej bez rysek, będzie się fajnie świecić. Mamy problem z błotnikiem, bo ciężko dostępne, są po sześć siedem stówek, ale tyle za błotnik nie damy, bo jest to auto na handel i robimy tak, żeby jak najwięcej zarobić, ale też, żeby nie robić dziadostwa. Udało nam się wyrwać błotnik za cztery stówki, czekamy, aż nam przyjdzie, to nas wstrzymuje z całym lakierowaniem. Te drzwi przematowane, żeby ten błotnik przecieniować do tych drzwi, żeby po prostu kolor się zgadzał. Próg mamy z podkładu wyszlifowany i tak samo ten błotnik. Jemu tutaj nic nie było, tylko tutaj ktoś robił w pyłę, brzydko to wyglądało, więc jego też przematowaliśmy i go przelakierujemy. Te drzwi de facto też im nic nie było, no ale nie zostawimy samych drzwi, więc drzwi też przematowaliśmy i je przelakierujemy, ale aktualnie są w sklepie, bo pani nam dobiera kolor do Leonika. No i wyszło tak, że lakierujemy praktycznie całe auto bez czopki, bez klapy i bez tylnego zderzaka. Też bym chciał mieć taką perełkę w garażu, ale co zrobić? No dobra, mamy już wszystko gotowe. Przed wjazdem do komory musimy polakierować felca w garażu. A w jakim celu? Ano takim, że chcemy wszystkie elementy polakierować na jeden rzut. Czyli maska i zderzak przedni leci na wózki lakiernicze, a resztę lakierujemy na aucie. No i do tego procesu musimy mieć wnęki zrobione na gotowo. Wiadomo, że w garażowych warunkach będzie więcej wtrąceń na lakierze bezbarwnym, ale o dziwo, powiem Wam, nie było ich sporo, więc naprawdę fajnie. Tutaj taki mały protip dla Was. Jak obklejacie auto do lakierowania, róbcie sobie taką wybikę na kantach. Dzięki temu nie wychodzi ostry kant z lakieru, tylko wpyla się podklejkę i wychodzi łagodny. Potem łatwo się poleruje i go nie widać. W międzyczasie przyszedł nam przedni błotnik i był w stanie jak na zdjęciach i do tego w oryginalnym lakierze.
Ale niestety zwyłobijany od kamieni, więc poleciał cały w podkład. Zróbmy teraz małe podsumowanie, ile wydaliśmy kasiory na ten moment. Rejestracja wozu dziewięćdziesiąt jeden złotych oraz podatek od zakupu dwieście sześćdziesiąt złotych. Materiał, czyli jakieś papierki do szlifowania, taśmy, lakier bezbarwny, podkład i tym podobne tysiąc sto sześćdziesiąt dziewięć złotych. Lakier Plastidip, masa uszczelniająca, nowy próg pięćset dwadzieścia pięć złotych, przedni błotnik trzysta osiemdziesiąt osiem złotych. Łącznie wydaliśmy dwa tysiące czterysta trzydzieści trzy złote, a to jeszcze nie koniec. W tym odcinku byłoby to na tyle. Dziękuję za oglądanie i już niebawem widzimy się w kolejnym, gdzie będziemy lakierować furkę, składać i polerować. A dla tych, co dotrwali do końca, mały przesmak tego, co będzie działo się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć! Się nagrywa, a ty mi się tuczesz, robisz coś.
Robota.
Nie może tak być. Porządna firma. Co tam się dzieje? Co tam się dzieje? Bez, bez nerwów, halo! Bez nerwów! Go unikniemy, ale...
No na razie tu ustawiłem szparki, chłopie, wszystko tu jest pięknie, ładnie.